Wyobraź sobie najbardziej zmysłową książkę świata. Książkę, za którą oferowano bajońskie sumy i przechowywano w najgłębszej tajemnicy. Książkę, której autor został potępiony przez Kościół, ale i tak rozpalał wyobraźnię ludzi. Ta książka to pamiętnik największego grzesznika, a zarazem najbieglejszego kochanka w historii. Don Juana Tenorio. Masz pojęcie, jakie sekrety i pikantne szczegóły skrywa? Dotykając kobiety, Don Juan dawał jej największą rozkosz. Miał aż tysiąc trzy romanse. Jego powodzenie wzbudzało zazdrość mężczyzn i wściekłość wszechpotężnej inkwizycji. Cudowny kochanek, bezduszny podrywacz, namiętny libertyn, a może człowiek, który odkrył, jak poradzić sobie z konfliktem między ciałem a duchem, miłością a pożądaniem i poznał, uwaga, tajemnicę małżeństwa? Zaginiony pamiętnik Don Juana. Przez ponad czterysta lat nikt nie odważył się go wydrukować.